Witam Państwa bardzo serdecznie. Marcin Bosacki, wiceminister spraw zagranicznych jest z nami. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Dorota Gawryluk powiedziała, że było dzisiaj gorąco. Gorąco to będzie jutro w Pałacu Prezydenckim Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Czy awantura na tej Radzie przekreśli tą nić porozumienia, która była pomiędzy Pałacem a prezydentem, a między Pałacem a MSZ-em?
Mam nadzieję, że nie. Zresztą pewna odwilż była widoczna również, jeśli chodzi o służby specjalne i koordynatora służb specjalnych, ale też ministra obrony. Najpierw tam było, potem mam nadzieję dojdziemy do kompromisu w sprawie ambasadorów z Pałacem Prezydenckim.
Podobno jest już kandydat na ambasadora w Waszyngtonie.
Pan premier Sikorski przedstawił daleko idące propozycje kompromisowe. Mamy nadzieję, że prezydent Nawrocki na to pozytywnie odpowie. Natomiast ja muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony, to mało powiedziane, zszokowany tymi tematami, które chce poruszyć na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego pan prezydent, bo to
No to są generalnie bardzo ważne tematy albo bardzo gorące tematy.
znaczy osobiste uderzenie bardzo polityczne, bardzo mało udokumentowane merytorycznie w marszałka Czarzastego, kompletnie nie wiem po co. W dwóch pozostałych dużo więcej prezydent by się dowiedział, gdyby normalnie w zaciszu gabinetów porozmawiał z właściwymi ministrami. Na przykład w sprawie Rady Pokoju z ministrem, wicepremierem Radkiem Sikorskim.
To tak, Rada Pokoju to jest jeden temat, SAFE to jest drugi. Porozmawiamy o nich, ale skoncentrujmy się teraz na tym wątku personalnym. Czy marszałek Czarzasty mówi Amerykanom to, czego nie chce powiedzieć MSZ? Jest tym takim fighterem wystawionym przez polską koalicję?
Nie.
Kancelaria prezydenta mówi, że rząd Tuska demoluje relacje z Ameryką.
To jest oczywiście retoryka niektórych ministrów prezydenckich kompletnie niepotrzebna, bo polskie relacje też rządowe z Ameryką są z całą pewnością bardzo dobre. To było widać w zeszłym tygodniu, kiedy wicepremier Radosław Sikorski był w Waszyngtonie, był koło szefa dyplomacji amerykańskiej Marco Rubio na takim szczycie poświęconym metalom rzadkim i tym zabezpieczeniu całego Zachodu w kluczowe materiały krytyczne.
Było miło, ale Marco Rubio nie przyjedzie do Polski, kiedy będzie po szczycie w Monachium.
To znowu się będą panowie widzieć w konferencji monachijskiej. Te relacje są naprawdę na poziomie twardym, roboczym, konkretnym.
No dobrze, to relacje z...
Nie wiem po co czasem prezydent, dużo częściej jego ministrowie, jak mówi doktryna Cenckiewicza, sypią piach w tryby Tym razem nie tylko rządu, ale relacji polsko-amerykańskich.
To się już nazywa doktryna Cenckiewicza.
To jest kompletnie...
Ja wiem, pamiętam ten cytat, tak?
Mocno to szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego pana prezydenta wyartykułował i nikt temu nie zaprzeczył. No, to jest dla interesów Polski szkodliwe i zachęcam do zawrócenia z tej drogi.
A czy dla interesów polskich nie... Panie ministrze, ale czy dla interesów Polski nie było szkodliwe to, jak o prezydencie Trumpie mówił marszałek Czarzasty? Bo to, co napisał w odpowiedzi na to pismo Kongresu i Knesetu, to było zupełnie co innego niż powiedział.
Pan marszałek Czarzasty został zapytany oficjalnie o swoje rekomendacje lub nie na pokojowego Nobla dla Donalda Trumpa, prezydenta USA. Powiem szczerze, gdyby to zależało od MSZ-u, to zapewne nie byłoby takiej konferencji prasowej pewnego teatru politycznego.
Odpisał
Natomiast w tym, co on powiedział, nie było żadnych obelg, wbrew temu, co napisał
pan ambasador.
ambasador USA. Natomiast z całą pewnością ta reakcja ambasadora była, mówiąc bardzo delikatnie, niedyplomatyczna.
Reakcja ambasadora Rose'a na portalu społecznościowym.
Tak jest. Znaczy,
Powiedzieliście mu to?
jeśli tak, są kontakty z ambasadą i z Departamentem Stanu, to było niepotrzebne. Jeśli ambasador czy ambasada się poczuwa do konieczności sprostowania pewnych tez marszałka Czarzastego, to jest wiele, dziesiątki mniej eskalujących ten retoryczny konflikt, podkreślam, retoryczny. Te tarcia w stosunkach polsko-amerykańskich po pierwsze nie są między rządem a Stanami Zjednoczonymi, po drugie są retoryczne i tutaj ambasador amerykański zachował się w sposób taki, który podsycał ten konflikt, nie wiem po co.
Przekazaliście, powiedział pan, i ambasadorowi, ale też Departamentowi Stanu w Waszyngtonie swoje uwagi.
Te uwagi też są publiczne, mówił o nich minister Sikorski, także w Waszyngtonie.
Pan ambasador je przyjął?
Proszę wybaczyć, kontakty z ambasadorem Rose'em i z ambasadą amerykańską trwają. Myślę, że w ostatnich wystąpieniach pana ambasadora, także w tym, że w dzisiaj opublikowanym wywiadzie dla Rzeczypospolitej on już nie chce opowiadać o tym, czym rzekomo obraził marszałek Czarzasty. Myślę, że jest to jakiś może o stopień
To już kończąc ten wątek,
próba deeskalacji tego konfliktu. Jak mówię, kompletnie niepotrzebnego.
Stosunki polsko-amerykańskie, jeśli chodzi o
A one mogą, czy te stosunki mogą istnieć bez spotkań marszałka z ambasadorem?
współpracę bezpieczeństwa, współpracę wojskową. Tak, tylko po co w ten sposób prowokować drugą osobę w państwie polskim? To jest kompletnie nieprofesjonalne i niepotrzebne.
Rada Bezpieczeństwa Narodowego będzie dotyczyła marszałka Czarzastego i jego tego otoczenie prezydenta i prezydent oczekują wyjaśnienia wątpliwości związanych z dostępem marszałka do informacji ściśle tajnych, nie tylko tajnych, i niewypełnienia przez niego ankiety bezpieczeństwa. Może marszałek mógłby zrobić więcej, żeby uspokoić nastroje. Może mógłby wypełnić taką ankietę.
Ja wierzę szefom służb specjalnych, którzy mówią, nie ma jakichkolwiek wątpliwości, jeśli chodzi o drugą osobę w państwie, marszałka Czarzastego. On ma dostęp do wszelkich informacji i służby nie mają z tym kłopotu. Co więcej, służby mu ten dostęp dały. Jest to czysto polityczna prowokacja ze strony pana prezydenta. Uważam, że absolutnie niepotrzebna. Do tej pory Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Ja sobie sprawdziłem za czasów prezydenta Dudy, nawet nie prezydenta Komorowskiego, ale prezydenta Dudy czasem całymi latami się nie zbierała.
Panie ministrze.
W tej chwili w jakichś trzeciorzędnych sprawach jest zwoływana.
Panie ministrze,
To jest niepotrzebne.
odpowiedź, czy SAFE to jest koń trojański niemieckiego przemysłu zbrojeniowego i czy ustawa wdrażająca SAFE powinna zostać zawetowana w Polsat News i w wydarzeniach, gdzie zostaje z nami Marcin Bosacki. Marcin Bosacki, wiceminister spraw zagranicznych. W gruncie rzeczy o wiele ważniejszym tematem tej Rady Bezpieczeństwa Narodowego, poza tymi sprawami personalnymi, jest właśnie kwestia SAFE. Ja muszę panu powiedzieć, że ja obserwuję, jak ten temat w tym, w jaki sposób o nim wypowiadają się politycy prawicy, zmienia się. Jest to opowieść coraz bardziej spójna i jednoznaczna, która przedstawia ten projekt jako projekt, który jest olbrzymim zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polski, który jest zagrożeniem dlatego, że wbija klin w nasze relacje z Amerykanami i uzależnia Polskę od przede wszystkim niemieckiego przemysłu zbrojeniowego.
To jest kompletnie absurdalne i szkodliwe. To jest projekt wymyślony zresztą przez wschodnich i środkowych Europejczyków po to, żeby nasze kraje, głównie nasze kraje, kraje bałtyckie, Polska, Rumunia, to mają być najwięksi beneficjenci. My szczególnie mamy być największymi beneficjentami w wysokości 43 miliardów euro na zakupy głównie w naszym przemyśle, oczywiście też w przemyśle europejskim, ale subkontraktorami mogą być też i będą w niektórych wypadkach firmy spoza Unii Europejskiej, ukraińskie, norweskie czy amerykańskie. Nie wiem po co główna siła opozycji, czyli PiS, zamienia się w lobbystę jednego przemysłu, nawet ważnego, jednego naszego sojusznika, nawet ważnego, którym są Stany Zjednoczone.
No, Obecność Amerykanów ciągle jest kluczowa dla naszego bezpieczeństwa.
Bez wątpienia.
Sekretarz generalny NATO Mark Rutte powiedział, że jeżeli wierzycie w to, że Europa obroni się sama, to keep on dreaming. Nie ma na to szans. I w tym kontekście PiS mówi, wszystko należy zrobić, żeby nie poróżnić nas z Amerykanami. A ten projekt jest zrobiony tak, że pieniądze nie mogą trafić do Amerykanów. I to dla nich jest obraza.
Nie. Firmy amerykańskie, powtarzam, mogą wejść w inwestycje dronowe, pancerne, amunicyjne, pod warunkiem, że głównym wykonawcą będą firmy polskie albo europejskie. I to jest słuszne. To jest wydawanie pieniędzy polskich i europejskich podatników. Przypominam, myśmy w ostatnich latach wydali na sprzęt amerykański grubo ponad 50 miliardów. Teraz chcemy kolejne 40 ponad miliardów wydać nie tylko na sprzęt amerykański czy koreański spółki, tylko inwestować we własny przemysł obronny, na przykład w zakłady WZM w Poznaniu, w moim Poznaniu, i to jest słuszne.
Jacek Sasin, mój gość wczoraj.
My tam powinniśmy inwestować w polski przemysł, bo tak wydajemy europejskie pieniądze.
Jacek Sasin powiedział, że nie ma w Europie ani w Polsce możliwości wyprodukowania w dostatecznej ilości tak szybko takiego sprzętu, którego byśmy potrzebowali.
Jestem ciekawy, w jaki sposób ta narracja PiSu i ośrodka prezydenckiego ma się do hasła pana prezydenta Nawrockiego po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. No, albo Polska, albo panowie mówią po pierwsze Ameryka.
Był pan teraz w Szwecji. To jest, jeżeli chodzi o zakupy zbrojeniowe, bardzo, bardzo ważny temat.
Tak, w czwartek i w piątek byłem w Szwecji.
Też jeżeli chodzi o naszą współpracę wojskową. Król Szwecji będzie w Polsce z bardzo mocną ekipą, z ministrem obrony, z ministrem spraw zagranicznych, z ministrem obrony cywilnej. Czy my się możemy spodziewać, że to będzie kraj, z którym podpiszemy taki rozbudowany traktat obronny, że to jest kolejny taki po Francji nasz strategiczny sojusznik? W którą stronę to idzie?
Polska potrzebuje sieci poważnych sojuszy. Jedno nie przeszkadza drugiemu. Wierzymy w NATO, wierzymy w sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, ale też wzmacniamy nasze sojusze traktatami z Francją, zapewne niedługo z Wielką Brytanią, zapewne też ze Szwecją. Ze Szwecją z powodu naprawdę zgodności 99% w takiej mapie zagrożeń, które mamy, głównie oczywiście ze wschodu, ze strony Rosji. Pierwszym bardzo poważnym Nie tylko kontraktem, ale gestem współpracy strategicznej i obronnej jest program Orka, czyli zakup okrętów podwodnych właśnie w Szwecji. To są najlepsze okręty za umiarkowaną cenę i w dodatku Szwedzi obiecują. Jak znam Szwedów, też o tym rozmawiałem właśnie w czwartek i w piątek w Sztokholmie, oni tego słowa dotrzymają. Będzie duży udział polskiego przemysłu obronnego właśnie w tym wielomiliardowym kontrakcie.
Szwedzi kupują też fregaty, nam dostarczają łodzie podwodne, kupują fregaty. Tutaj istnieje potencjał do tego, żeby była jakaś umowa o wejściu Saaba, czy w ogóle Szwedów do PGZ-u. To jest w ogóle temat.
Nie, raczej do współpracy PGZ-u, ale też części prywatnego przemysłu zbrojeniowego. Mamy coraz intensywniej, dynamiczniej rozwijający się prywatny przemysł zbrojeniowy i to jest dobrze.
My mieliśmy takie ćwiczenia, w których polscy spadochroniarze lądowali na Gotlandii. To były takie ćwiczenia, które pokazywały Szwedom, że oni mogą liczyć na nasze wsparcie. No i teraz jest takie oczekiwanie wśród części ekspertów, że na przykład jacyś Szwedzi mogliby pojawić się w okolicach Suwałk na dłużej.
Powiem tak. Proszę pamiętać, z jakimi celami Rosja rozpoczęła równo 4 lata temu wojnę tą pełnoskalową na Ukrainie. To jest ultimatum z grudnia 2021 roku. Tam jest jasno powiedziane, że NATO ma się cofnąć do granic sprzed 97 roku, czyli ma nie tylko nie obejmować Polski w Rumunii, Słowacji, Czech, państw bałtyckich, ale też oczywiście najnowszych członków NATO, czyli Finlandii i Szwecji. My naprawdę mamy także w sferze informacyjnej. Szwedzi są przedmiotem tych samych dezinformacyjnych ataków ze strony farm trolli rosyjskich.
No nie odpowiedział mi pan na pytanie, czy jacyś Szwedzi tutaj będą. Oprócz tych, którzy przychodzą na patrole lotnicze
Myślę, że czysto wojskowa współpraca polsko-szwedzka będzie zacieśniana, ale nie powiem panu, czy to będzie w ciągu tygodni, miesięcy czy lat, ale z całą pewnością jest to w tej chwili spośród krajów dużych, poważnych, jeden z najbliższych naszych sojuszników. Jeśli chodzi o współpracę, bo tam też o tym rozmawiałem, z rosyjską dezinformacją, to, co jest, zaczęliśmy od tego, w jutrzejszej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego szczególnie skandaliczne, to obecność pana Skalika na tej Radzie.
z Konfederacji Brauna.
Z Konfederacji Korony Polskiej, pana Brauna. To jest człowiek, który rozsyłał w setkach tysięcy odsłon dezinformację rosyjską, zarówno jeśli chodzi o drony we wrześniu, mówiąc, że one były ukraińskie albo natowskie, jak i ostatnio w akcji rosyjskiej, na przykład jeśli chodzi o to, czy jedna dziewczynka, która zabiła drugą dziewczynkę, była Była Ukrainką.
Ukrainką.
To jest szkodliwa postać w polskiej polityce.
Panie ministrze.
Taka osoba nie powinna być zapraszana do Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
No to teraz na sam koniec seria pytań, na które pan mi nie odpowie. Przypominam, Marcin Bosacki jest moim gościem.
A zobaczymy.
No podobno jest już jakiś człowiek kompromisowy na stanowisko ambasadora w Waszyngtonie.
Liczymy na to, że prezydent, nie tylko jeśli chodzi o obsadę ambasady w Waszyngtonie, ale cały szereg, pakiet, duży pakiet, odpowie pozytywnie na kompromisowe propozycje pana ministra Sikorskiego.
Bo była już pewna kompromisowa propozycja personalna, ale czy jest jakaś nowa kompromisowa propozycja personalna?
Proszę wybaczyć, jeśli ktoś będzie to ogłaszał, to będą to wicepremier Sikorski i prezydent Nawrocki.
A będą to ogłaszać jeszcze w lutym?
Liczymy na szybką i pozytywną odpowiedź na kompromisową propozycję ministra Sikorskiego. Owszem.
Taka walentynkowa trochę odpowiedź. Marcin Bosacki, wiceminister spraw zagranicznych. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo.